Tik, tok, tik, tok. Po co ja się mam w sumie przejmować całym tym zanieczyszczonym plastikiem, zanieczyszczeniem plastikiem całej ziemi, skoro i tak te największe korporacje produkują go tyle, że ja nie mam z tym nic wspólnego. Tik, tok, tik, tok. Globalne ocieplenie? A w sumie cieplejsze lata w Polsce, coraz lepsze wino. A w sumie tam jakaś susza czasami, jakaś powódź, na świecie jakieś katastrofy, ale to gdzieś daleko, ja tego nie widzę, a nawet jak jakaś powódź u nas, to tam, a one zawsze były, zawsze będą. Nie mam co mi tam. Tik, tok, tik, tok. No i co z tego, że w Polsce przedwcześnie z powodu smogu ginie jakieś 50 tysięcy ludzi rocznie i to na choroby i układu krążenia, i oddechowego, ale ta emisja głównie pochodzi z jakichś tam, wiecie, wiosek, z jakichś tam wsi, a nie mam z tym nic wspólnego. Elektrownie, samochody, a co mi tam. Tik, tok, tik, tok. Pewnie mieliście już okazję słyszeć takie stwierdzenia lub niestety usłyszycie je w przyszłości. Takim komentowaniem tematów środowiskowych przez tak zwanych ekspertów, negowaniem ich przez waszych najbliższych, często rodzinę, czy totalnym olewaniem ich przez waszych znajomych. A czas mija. Przez ostatnie 40 lat Antarktyda straciła około 13% swojej pokrywy lodowej. Rafa umiera, a pogoda na całym świecie absolutnie szaleje. Tik, tok, tik, tok. Zegar tyka. Ja nazywam się Maciej Ryś i chciałem wam opowiedzieć o tym, że każdy z nas ma na to wpływ. Zarówno ja, jak i wy, jak i my, jak i ty. Każdy z nas. Kojarzycie na przykład wielką pacyficzną plamę śmieci? To jak sama nazwa wskazuje, wielka, no bo jest ogromna, pacyficzna, znajdująca się na Pacyfiku, plama śmieci. To takie śmieci głównie związane z rybołówstwem, ale też ogrom plastiku, która tam pływa sobie po środku oceanu. Ale jaki jest z nią problem? Ona jest wielkości Francji, tylko że razy 3. I tak sobie zanieczyszcza te oceany, no i te ryby, które tak smacznie później konsumujemy, więc co to za problem, wydawałoby się. W 2013 roku pewien 18-letni Holender, Boyan Slat, zdecydował, że chciałby coś z tym tematem zrobić. Otworzył projekt The Ocean Cleanup, który za pomocą nowoczesnych technologii ma wyczyścić tą pacyficzną plamę śmieci oraz teraz już wszystkie oceany z całego plastiku.
Co ciekawe, Bojan nie jest korporacją. Bojan nigdy nie miał żadnego wsparcia, czy na samym początku nie miał żadnego wsparcia. Ale miał chęć, miał ideę, miał misję wyczyścić oceany z plastiku. Skoro mówimy już o Bojanie, fajnie też powiedzieć o Jimmym Donaldsonie, znanym w większości was jako MrBeast, czy Marku Roberze. To dwójka youtuberów, która 3 lata temu rozpoczęła projekt Team Trees, który ma na celu posadzenie około 24 milionów drzew, a 2 lata temu Team Seas, czyli projekt, który ma usunąć około 15 milionów ton śmieci z oceanów, chociażby właśnie wspierając projekt Bojana. Czyli jak widzicie, ta koalicja rośnie. A patrząc na tą dwójkę youtuberów i to, że mają paręset milionów zasięgów, paręset milionów fanów na różnych mediach społecznościowych, to dopiero się rozkręcają. No dobra, ale nigdy nie było tak, żeby cały świat zebrał się w sobie i rzeczywiście rozwiązał jakiś problem środowiskowy. Prawda? No nieprawda. Kojarzycie freony? To takie cząsteczki chemiczne, które już były popularne przed II wojną światową, ale zyskały popularność przede wszystkim w przemyśle chłodniczym, a później w AGD, a także w kosmetykach. Ale już w latach 70. pojawiły się pierwsze niepokojące badania, takie pierwsze niepokojące głosy mówiące o tym, że ten freon może mieć negatywny wpływ na ozon. No ale wiecie, jak to są. Pierwsze komentarze, pierwsze badania, nic wielkiego. No ale w 1982 gruchnęła przerażająca wiadomość. Pojawiła się tak zwana dziura ozonowa, a zaobserwowali ją badacze na Antarktydzie, którzy po prostu badali tam tą dziurę ozonową, że badali ozon, warstwę ozonu i zobaczyli, że coś jest z nią nie tak. I teraz dlaczego to był taki problem? No bo wiecie, ta warstwa ozonowa, która jest dookoła Ziemi, chroni nas przed nadmiernym promieniowaniem UV. A nadmierne promieniowanie UV to rak skóry, to szybciej topniejące oceany, ale przede wszystkim to koniec świata. Na szczęście dość szybko, bo już 5 lat później, w 1987 roku, 160 krajów świata, czyli praktycznie wszystkie kraje, zebrały się razem, stworzyły, podpisały i co najważniejsze, wdrożyły tak zwany protokół montrealski. Jego celem była eliminacja freonów lub jego ścisłe nimi zarządzanie, właśnie po to, żeby uniknąć powstawania oraz zwiększania się dziury ozonowej. I teraz pewnie zastanawiacie się, dlaczego nigdy o tej historii nie słyszeliście. Część z was nie wie w ogóle, czym są freony. Albo na przykład nie wiecie w ogóle o dziurze ozonowej. Dlaczego? Dlatego, że dziura ozonowa zmniejsza się. Według wszelkich szacunków do około 2060 roku, tak mówi przynajmniej ONZ, ta dziura ozonowa zniknie.
Także czy nigdy w historii nie udało nam się wszyscy zebrać razem i rozwiązać problem środowiskowy? Udało się. Ale dlaczego? Dlatego, że był on nagły, że groził nam koniec świata, który był całkowicie realny. Uwierzyliśmy wtedy w to, że to może się wydarzyć. A jaki jest problem z globalnym ociepleniem i walką z globalnym ociepleniem? Że dzieje się przez dekady, przez setki lat. My nie widzimy tego od razu. Tak samo jak nie widzimy efektów naszych działań od razu. Działania podjęte teraz będą miały efekty dopiero za 10, 20, 100 lat. Zachowujemy się troszeczkę jak takie przysłowiowe żaby. Wrzucone do wrzątku, byśmy z niego wyskoczyli, prawda? Ale wrzuceni do zimnej wody, która zaczyna się gotować, będziemy siedzieć w tej wodzie, aż się ugotujemy. Ale pomyślcie sobie o tym, że tak samo myśleli nasi dziadkowie. Może gdyby oni podjęli działania, teraz żylibyśmy w innym świecie. A teraz jak ocenią nas nasi przyszłe pokolenia? Wnuki, prawnuki i tak dalej, i tak dalej. To zależy już od nas. Jeszcze taka przestroga. Ta metafora o żabie tak naprawdę pochodzi z XIX wieku i nie jest prawdziwa. Żaba wrzucona do wrzątku będzie próbowała z niego wyskoczyć albo praktycznie od razu umrze, a wrzucona do zimnej wody, która się gotuje, wyskoczy z niej, kiedy woda będzie za ciepła. To taka przestroga ode mnie, żebyście właśnie uważali na tych ekspertów, którzy często wypowiadają się o środowisku, żebyście zawsze sprawdzali fakty. Krytyczne myślenie jest kluczowe. No dobra, Maciek, opowiedziałeś jakieś ciekawe historie, anegdoty, no ale co z tego? Co ja mogę zrobić? Przygotowałem dla was takie 4 etapy, ale zanim to o nich powiemy, warto powiedzieć, co mówią ludzie. Ci najbardziej złośliwi eksperci mówią: umrzyjcie. Mniejsza populacja, mniejszy problem. Trochę mniej złośliwi powiedzą wam: nie miejcie absolutnie dzieci. To jest najgorszy pomysł, jaki możecie mieć. Depopulacja jest najważniejsza. Ja tak radykalny nie jestem. I teraz wracamy do tych 4 etapów. Etap pierwszy, czyli małe, proste, banalne kroczki, które może wykonać każdy z was nawet dzisiaj lub jutro. Pierwszy z nich. Jeżeli to tylko możliwe, używajcie transportu publicznego, roweru, chodźcie pieszo, bo naprawdę nie każdy z nas musi mieć samochód. Ja wiem, że jest to ogromny komfort, ale czy śnieg, czy deszcz naprawdę was nie zabiją, a nie musicie za każdym razem mieć podgrzewanego siedzenia. Ja od 13 lat mam prawo jazdy, a nigdy swojego samochodu nie miałem. Za to bardzo często pożyczam samochody na przykład z firmy, czy to od znajomych, czy korzystam z różnych aplikacji carsharingowych, które są teraz coraz bardziej dostępne.
Kroczek numer 2. Ograniczcie spożywanie mięsa. Dla mnie na przykład było to ogromne wyzwanie i nie chodzi o to, żebyście dzisiaj przestali jeść mięso. Chodzi o to, żebyście to ograniczyli. Ja na przykład zrobiłem to o 30%. Uważam to 30%, jeżeli zrobilibyśmy to kolektywnie, byłoby to ogromne wytchnienie dla całego ekosystemu. Etap trzeci, przepraszam, krok trzeci. Odzież. Słuchajcie, jeżeli już coś kupujecie, nowe rzeczy, to pamiętajcie, że nie musicie ich wymieniać co rok czy co 2 lata. Naprawdę odzież możecie stosować wielokrotnie i naprawdę nie musicie się tego obawiać. Krok czwarty. Stosujcie zero waste i less waste. Starajcie się też optymalizować recycling. W praktyce oznacza to, żeby 5 razy zastanowić się w sklepie, czy rzeczywiście potrzebujecie kolejnej plastikowej butelki, ale jeżeli już ją kupujecie, to pamiętajcie wtedy o recyklingu. Kroczek piąty. Pamiętajcie o czymś takim jak ślad węglowy, czyli to, ile gazów jest tak naprawdę wytwarzanych przez produkcję danej rzeczy, oraz ślad wodny, czyli ile wody jest potrzebne do jej produkcji. Pamiętajcie też, żeby sprawdzać pochodzenie produktów i żeby kupować lokalnie. No i kroczek szósty. Najprostszy z nich wszystkich. Nie marnujcie zasobów. Nie wiem, czy wiecie, ale 1/3 wszystkich naszych na przykład rzeczy związanych z żywnością ląduje w koszu. Spróbujcie dotrzeć do zera. Ale można też oszczędzać na przykład światło czy wodę. To tylko 6 prostych, banalnych kroków, które pewnie już słyszeliście. Część z was pewnie z nich wykonuje je wszystkie, część tylko niektóre z nich. I pamiętajcie, że one jako jednostce, jako jedna osoba wykonująca te czynności, może nie przynosi to wielkiego efektu, ale z perspektywy całej populacji ma fundamentalne znaczenie. Jeżeli wszyscy wykonamy te 6 kroków, będzie to miało fundamentalny i absolutny wpływ na środowisko. I to dobry wpływ na środowisko. Dobra, etap drugi. Edukacja. Powiedzmy, że wykonaliście etap pierwszy, czyli tych małych kroczków. Teraz przechodzimy do etapu drugiego. Mówcie o tym, co robicie, swoim znajomym, swojej rodzinie. Bo tylko wy będziecie w stanie przekazać tą wiedzę i przekonać ich do tego. Dlaczego ten etap jest trudniejszy od tego pierwszego? Bo pierwszy wymagał waszej woli, a drugi wymaga przekonania innych. Tu spotkacie się już z oporem.
Mówcie też o tym na mediach społecznościowych. Starajcie się przekonywać tych niedowiarków, starajcie się przekonywać innych ludzi. A w następnej kolejności przede wszystkim na przykład lokalnych polityków. Wywierajcie na nich naciski. Pytajcie o to, co należy zmienić. Pytajcie o to, jakie mają pomysły na środowisko. Walczcie o to. I teraz przechodzimy do etapu trzeciego, czyli aktywizmu. Zaangażujcie się w lokalne społeczności środowiskowe. Na pewno możecie je znaleźć, jest ich pełno. Zapytajcie znajomych, poszukajcie na internecie, poszukajcie w social mediach. Wartościowe i mega fajne inicjatywy są wokół was. I to teraz wy możecie użyczyć swojej siły, żeby je wzmocnić. Etap czwarty, najtrudniejszy z nich wszystkich. Kreatywność. Jeżeli na przykład nie znaleźliście inicjatywy, która wam pasowała, a widzicie jakiś problem środowiskowy, który warto rozwiązać, zróbcie to sami. Jak? Na przykład, kiedy mi przeszkadzał krakowski smog, założyłem inicjatywę Smogathon, która z małej lokalnej imprezy stała się tak naprawdę globalną inicjatywą, która walczy ze smogiem za pomocą technologii na 6 kontynentach. I mówię wam o tym, żeby przekonać was, że każda z tych inicjatyw zaczyna się od jednej osoby lub grupy ludzi, która chce coś zmienić. I to wy możecie być następni. No dobra, słuchajcie. Etap pierwszy, etap drugi, etap pierwszy małe kroczki, etap drugi edukacja, etap trzeci aktywizm, etap czwarty kreatywność. Bardzo proste rzeczy. Jesteście w stanie je zrobić. Już kończąc, nie mówiąc wam o kolejnych etapach, bo na pewno macie też swoje pomysły, jak można o tą ekologię zawalczyć. Chciałem wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Kiedy będziecie podejmować w przyszłości jakieś działania, kiedy będziecie podejmować jakieś większe lub mniejsze decyzje, kiedy będziecie planować swoją przyszłość, chciałbym, żebyście zapamiętali z tego wystąpienia jedno zdanie, jedną rzecz, którą teraz powiem. Żyjmy tak, wiecie już jak? <laughs> Żyjmy tak, aby pozostawić ziemię lepszą, niż ją zastaliśmy. Dziękuję bardzo.